Hejka, dzisiaj nagrywam odcinek z Movie Star Planet i dzisiaj ze mną znowu Jagoda.
Siema.
I tak, yy, zacznijmy od tego, że chcę dzisiaj otworzyć prezenty, ponieważ yy, zbierałam przez tydzień prezenty i dużo osób mi wysłało, więc je później otworzę. A na początek chcę kupić animację.
A ja mam jutro urodziny.
No i będzie też pewnie jakiś odcinek z jej urodzin, bo planujemy zrobić imprezę na Movie Star Planet urodzinową. Tutaj. Yy, już jak byłam yy, wcześniej, no to wybrałam, jakie animacje chcę kupić i wybrałam dwie, ale nie jestem pewna, czy je kupię, bo dzisiaj są znowu nowe. Więc wybiorę i... No kurde, zapomniałam. Tak mogłam zapomnieć. O. I jak znajdę fajne, no to wam je pokażę. Dobra, kupuję tą animację za trzysta złotych. O, kupiłam już. I jeszcze jedną chcę kupić. I kupuję jeszcze tą animację po trzysta złotych. trzysta star tysięcy. No.
Nie szukam, to jest takie głupie.
Dobra, stworzę nowy look i się w niego ubiorę. I zaraz wracam. Dobra, więc tak wygląda ten look, więc zaraz się w niego ubiorę. O, dycy piąty i ubierz. No. Okej, więc zaraz będę otwierać prezenty, więc zaraz się widzimy.
Dobra, pozdrawiam wszystkich, co mi wysłali prezent. Dziękuję za te prezenty. I ktoś mi coś napisał. Sorry za mojego psa. E, moment. Pozdrawiam jeden dwa trzy Pixie Pixie jeden dwa trzy, bo napisała: hej, ty, ale to już wcześniej, jak otwierałam przed otwieraniem prezentów. No. I weźmiemy może nowy komplet na listę życzeń. Yy, możliwe, że ten odcinek będzie trochę dłuższy, yy, bo może nawet przekroczyć piętnaście minut. No, więc zaraz coś wymyślę i wracam. Dobra, nie mam pomysłu, jakie wziąć spodnie, więc zaraz wejdę na Jagody Luki, bo ona ma właśnie te spodnie, które moim zdaniem by do tego kompletu pasowały, więc dodam ją na list, ją na te ciuchy na listę życzeń. I wezmę od Jagody, skopiuję pewne yy, spodnie. Aha, i Jagoda już się rozłączyła, bo, bo widziała, żeby się już jej zaraz yy, laptop wyłączy.
I jeszcze wziąłem sobie te włosy przy okazji, bo są spoko. No. Piszę coś tutaj na, na y, makijaż, więc zobaczymy, co mają nowego. Ej, te są nawet spoko. Te mają takie dziwne brwi. Te są bardzo ładne, tylko też mają takie grube brwi. I te są jak kosmici. Ten jak jakiś kosmita, ten taki no, nawet okej. Ten taki pogrubiający właśnie bardziej makijaż. Nosy są. No w końcu jakiś normalny nos jest, no. Ludu, w końcu. Chyba kupię ten nos kiedyś tam. To mam ten. E, szminkę, usta, znaczy. To mamy takie coś i takie dla V I P-ów.
O. A tu już nie ma nic. No więc możecie mi przesyłać znowu jakieś prezenty do filmiku. I może zagramy w jakąś grę. Nie mam pomysłu, co robić. Ukaż się po standardach. No kurde. Oni mnie chyba nie lubią. Napiszę nagrywa. Nagrywam. Dom starców. Nie ma przystojny. Wezmę to jako przystojne raczej. Choć i tak mi to na pewno nie wyjdzie. Skąd ja to wiem? Nikt mi nie chce odpowiedzieć. Hmm. Pozdrawiam Jack X D, bo mi napisał hej ty. Pachoż. Hmm. Boże, jak ja się ubrałam. Taka kupa. O, pozdrawiam Deepstar A C C nie? Nie wiem. To pozdrawiam po prostu. No. Hmm.
He, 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 he. Wygrałam tę rundę. Technology. No ja chcę wygrać. Lata osiemdziesiąte. Powiedzmy ją. Otworzę jeszcze rzeczy z katalogu Fame. Yy, dobra, myślę, że to już jest koniec tego odcinka. Właśnie za bardzo nie wiem, co mam robić z M S P, więc kończę. Yy, możliwe, że ten odcinek będzie trochę krótszy albo dłuższy, nie wiem, zobaczę. Więc subskrybujcie, łapkujcie. To pa!